20 stycznia w Auli Kryształowej SGGW odbyła się noworoczna gala agrobiznesu. Jej organizatorami była Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego, Stowarzyszenie Agrobiznes Klub oraz redakcja miesięcznika Agro.
Po raz piąty byliśmy gośćmi, my i laureaci naszych rozmaitych konkursów, o których za chwilę powiem, gośćmi najstarszej polskiej uczelni rolniczej, która w tym roku obchodzi 200 lat. Proszę Państwa, jest to spotkanie doroczne wybitnych polskich praktyków z obszaru agro, agrobiznesu, rolnictwa z bracią studencką, z naukowcami. Chcę powiedzieć, że jest to bardzo fajna idea, bo dla wielu studentów czy naukowców to jest często odkrywanie świata rzeczywistego. W związku z tym bardzo dużo wiedzy wnoszą nasi praktycy, bardzo chętnie odpowiadają na pytania, często bardzo trudne. Dzisiaj mieliśmy wspólne rozstrzygnięcie naszego konkursu AgroNews i redakcji Agro Kwatery na medal 2015. Nagrodziliśmy medalami 25-lecia wybitnych polskich agroprzedsiębiorców. Nagrodziliśmy tutaj również przedstawicieli uczelni. No dużo było i odznaczenia resortowe, i resortu rolnictwa, i resortu gospodarki. Bardzo fajna gala, do tego bardzo umuzykalniona.
Rektor SGGW, profesor doktor habilitowany Alojzy Szymański, witając przybyłych gości, powiedział, że takie spotkania z przedsiębiorcami są dowodem na ogromne znaczenie gospodarcze krajowego przemysłu rolno-spożywczego oraz małych i dużych gospodarstw rolnych w ogólnoświatowej gospodarce.
Dzisiejsza gala jest wspaniałą okazją, aby podziękować tym, którzy przyczyniają się do zmiany naszego życia, przyczyniają się do rozwoju kraju, do rozwoju naszych regionów, naszych środowisk lokalnych, naszych wsi, naszych gospodarstw. Warto pamiętać, że te zmiany następują właśnie dzięki nim, dzięki ich pracy, ich determinacji, ich poświęceniu, bo podejmowanie trudnych wyzwań na tak konkurencyjnym rynku zawsze niesie ogromne ryzyko, odpowiedzialność za zatrudnione osoby, za zainwestowane pieniądze i stąd wygranie tej konkurencji na rynku europejskim jest wyjątkowo trudne i dlatego warto z tymi ludźmi się spotykać, pokazywać ich, bo oni są przykładem właśnie tego wielkiego postępu, tych wielkich dokonań, jakie się dokonują na polskiej wsi, w polskim rolnictwie, w polskim przemyśle, o czym świadczą choćby efekty z naszym wzrostem eksportu artykułów rolno-spożywczych, ale myślę, że te zmiany Widać na każdym miejscu i za to my jako konsumenci powinniśmy kierować podziękowania dla wszystkich ludzi sektora rolno-żywnościowego, dla ludzi, którzy dokonują tych wspaniałych przemian na wsi, w rolnictwie, bo to po prostu zmienia nasze życie.
Szanowni Państwo, gratuluję wszystkim tym, którzy się tutaj zebrali, przede wszystkim kwiatowi polskiego przemysłu rolno-spożywczego, agroprzedsiębiorcom. Jeszcze raz im serdecznie gratuluję, dziękuję za współpracę. Te nasze relacje, mam nadzieję, że na przyszłość będą się tylko i wyłącznie pozytywnie układały.
W trakcie uroczystości nagrodzono laureata Nagrody Stowarzyszenia Agrobiznes Klub imienia Andrzeja Warchoła. Wręczono świadectwa wierzytelności czynienia dobra ogólnego, a także statuetki Pomocna Dłoń. Laureaci konkursu Agroprzedsiębiorca RP z lat 1991-2015 otrzymali medale 25-lecia. Wyróżniono także laureatów konkursu Kwatery na Medal, zorganizowanego przez redakcję Agro i portal AgroNews. Decyzją internautów i czytelników pierwsze miejsce zajęło Buffalo Ranch Małgorzaty i Janusza Wrzosków z Dąbrówki Dolnej. Państwa gospodarstwo agroturystyczne zajęło pierwsze miejsce w konkursie Kwatera na Medal organizowanym przez miesięcznik Agro i redakcję AgroNews. Na Państwa gospodarstwo głosy oddało ponad 2000 internautów. Generalnie w całym konkursie głosowało ponad 10 tysięcy osób. To chyba oznacza, że sporo macie Państwo gości.
Tak, i to są goście, którzy cenią nas za to chyba, że co roku wzbogacamy naszą ofertę. Staramy się, aby co roku coś nowego nasze gospodarstwo miało, aby ten klient, który kiedyś był, chciał wrócić, zobaczyć coś innego niż dotychczas.
A na jakie atrakcje mogą liczyć goście w Państwa gospodarstwie?
Ja muszę jeszcze sprostować, że tych głosujących było prawie 3000, a nie tylko ponad dwa. Jakie atrakcje? Atrakcje wyrwaliśmy przyrodzie, kupując te 20 parę hektarów kilkanaście lat temu. To było pole porośnięte drzewkami, samosiejką. W tej chwili to wygląda mniej więcej tak, że jest pensjonat, jest dom, jest staw rekreacyjny. Zbudowaliśmy ściankę wspinaczkową, mamy ogrodowe spa składające się z dużej sauny i bania powiedzmy. I mnóstwo urządzeń do uprawiania sportów, boisko do gry w bóle, siatkówka. Próbowaliśmy nawet zrobić takie małe pole golfowe, range golf, ale niestety dziki nam utrudniały to i było zbyt kosztowne, żeby co roku rekultywować to. Czyli po skoszeniu trawy zamienialiśmy to w pole golfowe, no ale To jakoś.
A czy przy realizacji tej inwestycji korzystali Państwo ze środków unijnych?
Tak, zrealizowaliśmy 4 projekty unijne, także to nam w dużej mierze pomogło właśnie poszerzyć ofertę skierowaną dla gości. Dodam, że jeszcze kupiliśmy sprzęty sportowe, sprzęty wodne, rowery, kijki do Nordic Walkingu, właśnie po to, żeby ten gość również zimą i jesienią mógł do nas przyjechać i chociażby po rekreacji, po spacerach leśnych skorzystać z sauny i z gorącej bali, z jacuzzi.